Takie delikatne otarcia są ok, chociaż trzeba na nie bardzo uważać, żeby właśnie nie postawiło kogoś bokiem. Kto to jest? Kotarski spada na ostatnią pozycję. Sawczuk w tym momencie też.
Glac dziesiąty, Berdys jedenasty, no ale widzimy, że tutaj jest to grupka, która idzie dość blisko siebie.
Oj, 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 oj.
Tutaj kłopoty Kwiatkowskiego, uderzony teraz jeszcze.
Oj, traci.
W przenośni i dosłownie.
Oj, tam będzie zamieszanie, bo to jest Szołtysek chyba postawiony bokiem. Tak jest, to jego samochód i teraz traci bardzo dużo pozycji. No i to będzie kolejna walka bok w bok. Maciejewski czy Łuczak? Chyba Kuba Maciejewski jest z przodu odrobinę. Mateusz Łuczak musi uznać wyższość rywala od wewnętrznej. Będzie się tutaj lepiej napędzał Kuba Maciejewski.
Bardzo ostra walka.
Bark w bark w tym momencie. No i postawiony bokiem.
I obraca się Wąsowski. Zwycięzca sprintu. Tam jeszcze kłopoty.
Jeszcze kolejna walka. Frysiak, Wąsowski.
Frysiak.
Znowu tam się posypały jakieś części, iskry poszły.
Też szybki zawodnik i właśnie Wierorzymski. A i tutaj, no właśnie, doczekaliśmy się już problemów.
Mhm. Oho, i to z pięć samochodów wylądowało na poboczu, w tym żwirze i trawie.
Wierorzymski, Piegdoń, Danielski również.
Chudy.
Rostek też stracił.
Jakub Maciejewski obejmuje prowadzenie, doszło do kontaktu, wyrzucony teraz delikatnie. Jakub Maciejewski postawiony bokiem, Franciszek Liszka, Wąsowski, koło w koło z Maciejewskim.
Obrócony!
Maciejewski opanował błyskawicznie samochód. Na razie bez zmian Liszka, Maciejewski, Wąsowski, Glac. Jerzy Glac teraz od zewnętrznej próbuje zaatakować Wąsowskiego, ależ doszło tutaj do kontaktu całej pierwszej trójki.
Obrócony Liszka!
Wąsowski na pierwszym miejscu, Liszka traci prowadzenie, Maciejewski drugi, Glac trzeci, Szołtysek czwarty.
Ciężko mi tutaj cokolwiek mówić, bo już widzimy znowu walkę o prowadzenie Wąsowski z Maciejewskim na prostej w trzecim sektorze. Co tu się będzie działo? No chyba Maciejewski mocno tutaj e, przycisnął i udało się wyprzedzić Wąsowskiego bez, e, bez większego problemu.
Kiedy zjadą coraz bliżej już zamknięcie okna pit stopowego, ależ teraz tutaj przestrzelił Łuczak. Trzy sekundy już straty.
Tu pachnie <laughs> jeszcze jakimiś sytuacjami pod koniec tego wyścigu. Kwiatkowski, Wąsowski, Łuczak, Kwiatkowski. E, teraz traci pozycję, wypada w ogóle e, z toru Wąsowski.
Wąsowski też poszedł na wprost.
Co tam się zadziało?
Szołtysek trzeci. No i to jest dobra wiadomość dla Kwiatkowskiego, bo zbliża się lider wyścigu do mety. Kuba Maciejewski pędzi po drugi kolejny tytuł mistrza Porsche Esports Sprint Challenge Poland, a tam za nim jeszcze jest zmiana, bo Szołtysek, Łuczak gdzieś tam w nawrocie polecieli.
Jest walka, jest walka. O rany. No a my fanfary dla mistrza.
Śmiałek zyskuje, Wąsowski zyskuje.
Jakub Maciejewski zostaje mistrzem piątej edycji Porsche eSports Sprint Challenge Poland. Wpada na metę jako zwycięzca tego wyścigu. Kwiatkowski drugi, Wąsowski trzeci, Szołtysek, Łuczak, Śmiałek jeszcze nie na mecie, ale za chwilę się zamelduje, chociaż tam Rybaczuk jeszcze próbuje walczyć ze Śmiałkiem.